Ultra Beats on the track.
Więc dudni bas na nawikę, mamy czas, więc słyszysz to teraz, więc leci tu przekaz prosto do ciebie. Niebem se szybuję, czasu nie marnuję, tworzę, projektuję, to co czuję, to czasu nie marnujesz, nie zmarnujesz, więc nadal projektujesz, pancernik. Tutaj wieszam jak pancernik, robię to po prostu i nie chodzi dla pieniędzy, bo ta muzyka, chill papryka, wszystko styka, więc prosta akustyka i logika, więc tutaj jak z magika. Pozdro zawsze, stylistyka. Tutaj człowiek odpalasz jak jointy, palisz, który już by poleciał piąty, ale niekoniecznie bez zamuły, zawsze siada ziomek. Ej, dawaj mi tu zawsze refreny, my tu wciąż dajemy, nie jak pozery. Rapera, nie rapery, raczej nie inaczej. Tutaj na frajerstwo zawsze jak z fakaczem. Tutaj to potrafię, a ty dawaj stylistykę. Robię to po prostu, jestem tak, ej, magiczne style. Tutaj siada, no i tyle. Pływasz i szybujesz, prosto do celu idziesz. Ej, człowiek, zbuduj to od podstaw, osi rozstaw, nie jest sprawa prosta. Niekoniecznie będzie wszystko zajebiście. Na ostatni guzik, ale do przodu idziesz. Bez literówek, sześć klipów bez kitu. Siadło, co jest człowieku. Siadło to tak, nie pół wieku, dwadzieścia siedem lat i płynę na oddechu. Nie na bezdechu, bo nie robię nocek. Robię to po prostu i o nic się nie proszę. Przez głupotę można nieźle się wjebać. Robimy to i nie spadamy w przepaść. To jest człowiek, jeszcze bardziej docenisz ciężki styl i że coś można zmienić jest dla mnie dosyć ważne, bo diamenty, styl jest ten, jest najciężki, najcięższy. Tutaj o co chodzi, te momenty siada, tak, nie zatopię się nigdy jak Titanic i mam nadzieję, że nikt nie zdradzi, nie rani, bo o to tutaj chodzi. Ta muzyka, właśnie tak się to robi. Przez głupoty uważajcie, robię to po prostu, sypię buty talkiem. Luzak styl, sport jak joint, S-klasa, S-line, Adidas.
Ultra Beats on the
Robię to po prostu, a co ty, ty mi dasz? Czasy są na refreny, więc my tu nadal ziom jedziemy. Jedziemy, twardo to bez ściemy, wciąż my dajemy, dawaj te refreny. Światło się zawsze paliło w tunelu, kiedyś był mrok, przyjacielu, teraz jeden skok, jeden krok do przodu jest bardzo ważny, więc spójrz na swój rozum.